W jacuzzi jest ryba.
O, to duża ryba.
Złap go, zastaw pułapkę. Prosto. Tak. O, o! Co do... Złap go, Bobby. O, tutaj, tutaj. Mam go, mam go. O! Mamy jednego. Co tam, B F P Nation? Witajcie w kolejnym świetnym filmie. Jestem pewien, że go pokochacie. Też pokocham ten film, bo prosiliście o niego od lat. Krótkie podsumowanie. Około dwa trzy lata temu, gdy zaczynałem kanał, znalazłem opuszczony basen, co wszystko zapoczątkowało. Uwielbialiście te filmy, pełne ryb. Nakręciliśmy ich wiele. Każdy miał miliony wyświetleń. Lecimy. O mój Boże, zaczynamy. To było to. Wstawaj. Wynoś się stąd, mały. Ten sam, mały. Bierz go, Steve, wchodzę. Złapiesz go? Zwariowałeś? O Boże, stary. On właśnie złapał węża. Mam coś. O, widzę go, widzę go. Co to za okoń? To kolejny okoń. To kolejny okoń, chłopaki. To pielęgnica. To pielęgnica. Nie wiedziałem, że jeszcze tu są. I właśnie złapaliśmy praktycznie wszystkie ryby z tego basenu. Uratowaliśmy je. To było naprawdę fajne. Od tamtej pory chcecie więcej filmów o opuszczonych basenach. I chodzi o to, że ten opuszczony basen, dom został kupiony, okej? Tam już nie ma opuszczonego basenu. Od tamtej pory próbowałem, ale nie znalazłem żadnego. Dopiero teraz mi się udało. Wczoraj napisała do mnie subskrybentka. Cała jej rodzina ogląda kanał. Jej mała córka i mąż uwielbiają te filmy. Ma staw na podwórku, prawda? I remontują swój basen. A ostatnio mieliśmy mnóstwo deszczu. Przez cały tydzień padało. I ich staw wylał i chyba sporo ryb dostało się do ich basenu. Chcę, żebyśmy przyszli i spróbowali je dla niej wyłowić, bo sama już próbowała. Jej mąż próbuje wyłowić je siatką, ale nie są dość szybcy i nie chcą wchodzić do basenu.
Jest tam też mnóstwo gwoździ.
Ona mówiła, że wszędzie są gwoździe, to podejrzane. Nie chcą tam wchodzić, więc powiedziałem, to zadanie dla mnie. Dziś tam pójdziemy. Nie boję się wody, więc dziś wchodzimy. To będzie wspaniałe, chłopaki. Nie wiem, ile tam ryb, ani co nas czeka. Ale ja i Dakota. Za kamerą mam Dakotę.
Dakota właśnie założył kanał na YouTube, jeśli nie wiedzieliście.
Link będzie w opisie. Sprawdźcie i subskrybujcie.
Dakota to zauważył. Zobaczcie, Bruce siedzi w swoim miejscu.
Ciągle wam powtarzam, Bruce śpi w doniczce, leży tam i wygląda jak martwy.
W końcu mogę wam pokazać, mam to nagrane. Patrzcie, on leży w doniczce. Kto jest grzecznym chłopcem?
Patrzcie, wraca po więcej, uwielbia to. Jest grzeczny. Au! Ugryzł mnie. Bruce, to niemiłe.
Patrzcie, wraca do swojej doniczki. No proszę.
Wracam do domu. No więc, chłopaki, teraz tam się udamy, weźmiemy duże siatki i kilka wiader. Nie mogę się doczekać. Do zobaczenia na miejscu. Chłopaki, jesteśmy przy opuszczonym basenie. Jeszcze nie zaglądałem do środka, chcę zachować reakcję, ale to jest jezioro. Kiedy woda się wylewa, te ryby mogą się dostać przez bramę, przez ogrodzenie. Teraz zobaczcie. Sprawdźmy, co tu jest. Gotowy, Dakota? Spójrz na tego gościa. Mówili, że był tam. Widzisz?
Tak.
Są tu ryby. Fuj, to obrzydliwe. Chyba trzeba wejść tam w butach. To obrzydliwe.
Stary, jak głęboko to jest?
To nie jest takie głębokie, zobacz. No tak, to nie jest takie głębokie. Właśnie tam, właśnie tam. Widzisz to? Czekaj tam, są na glonach. Patrz!
Co?
Fry... Stary, w jacuzzi jest ryba?
Jaki to jest rodzaj ryby?
Jest też mała rybka.
Jest?
Spójrz, jest mała rybka. W jacuzzi jest rybka, chłopaki. To naprawdę super. O rany. Dobra, powinienem tu zejść? Są tu gwoździe. Dakota, możesz mi rzucić moje klapki?
Bobby, złap je w siatkę.
Tam jest plecostomus, tam jest plecostomus, właśnie tam.
Plecostomus?
Tak.
Gdy podeszliśmy pierwszy raz, widziałem jednego.
Właśnie w tym rogu.
Są dwa.
Są dwa?
Zgadza się. Poczekaj, jesteś gotowy?
Złap go!
O stary, jakie szybkie.
Musisz być szybszy.
O, to jest straszne. One tu są. Tutaj. Są w rogu, stary. Jestem w rogu. Gotowy.
Jesteś za wolny.
O, co właśnie uderzyło mnie w stopę.
O stary, o stary, właśnie tam, przegapiłeś to.
O, właśnie tutaj.
Dalej, Bobby, jesteś w tym słaby.
O, właśnie tu.
O, złap go, złap go, Bobby, złap go, złap go, pułapka, pułapka.
Zobacz, jaki duży. O rany, stary. To największy pleco, jaki widziałem. To największy pleco, jakiego widziałem. Zobaczcie, jaki olbrzym, chłopaki, w opuszczonym basenie. To jest niesamowite. O rany. W jacuzzi też. Chłopaki, idziemy. Chodźcie do jacuzzi. W jacuzzi też są ryby. Spójrzcie na tego pleco. Właśnie weszliśmy. To stworzenie to kolos. Dobra, odłóżmy go do stawu, skąd przyszedł. To najlepszy sposób, żeby to załatwić. Tam też jest ich dużo. On ma mały garb. Widzicie? Dobra, chłopaki, opuszczony basen. Totalny odjazd. Tak naprawdę nie jest nawet opuszczony. Po prostu go remontują, więc nie jest czynny.
Po prostu został zalany.
Tak, po prostu został zalany i wpadły tam ryby. No i proszę, panie pleco. To był olbrzym, bardzo zabawne. Ona też się śmieje. Stary, on naprawdę jest w jacuzzi. Myślę, że to tilapia.
Dostań się do niego.
To ryba? Tak, to ryba. O stary, to jest duża ryba. Duża ryba. To jest duża ryba. Nawet jej nie widzę, bracie. Nie, właśnie go uderzyłem.
Musimy poszukać wokół. Pomachaj palcami u stóp. To jest takie fajne. Gdzie one są? Szkoda, że nie mamy dwóch podbieraków, bracie. My je tak jakby zaganiamy w róg, wiesz? O nie, trafiłem jednego. O, trafiłem go. O, czekaj. Jeden jest między moimi stopami. O, boję się. O, stary. Złap go. Mam go. To bass.
O mój Boże, stary bas w basenie. Niesamowite. Spójrz na tego malucha.
Wrzućmy go do jeziora. Ratujemy go, Dakota.
Mam cię. Chodź ze mną. Druga ryba z basenu, ludzie. To jest mały bas. No to lecimy. Proszę bardzo, panie. Dobrze, jest już w stawie. Będę twoimi oczami z góry, Dakota. Powiem ci, nic nie widzę.
Myślę, że powinieneś się trochę przejść, a ja ci powiem, jeśli na coś trafisz albo coś takiego, wiesz. Na pewno są tu co najmniej dwa duże sumiki. Bo pamiętasz początek, widzieliśmy go, myślę, że właśnie tutaj może. Widzisz tę ciemną plamę? O tak, właśnie tam.
Właśnie tam. Jedź prosto, prosto tak, o!
Tak. O rany, stary. To jest duże. To coś jest olbrzymie. To jest potwór. Odlot, stary. W basenie. O, on jest chudy, stary. Może był tu przez długi czas. Zobacz, jaki on jest chudy. Są tam też małe rybki przynętowe, na przykład komarowe. O, czekaj, czekaj, czekaj. Jest jeszcze jeden, powiedział. Wypuścimy go. Poszedł. Idę, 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 idę. Gdzie, gdzie? O Boże. Oje. Czy to większe od tamtego? To olbrzymie sumiki. O rany, Dakota. Niesamowite. Tak, on rechocze, cześć. Mówi, ratuj mnie. Dobra, chłopaki, czy to jest drugi sumik? Są wielkie, stary. To mutantowy sumik. Nigdy tu wcześniej nie łowiliśmy, więc może pleko są tu wyjątkowo duże, ale to potwór. Masz, stary.
<laughs> To jest takie zabawne. Wyobraź sobie być rybą i skończyć w basenie.
Myślę, że powinienem się przejść.
Myślisz, że jest ich więcej?
Nie wiem, po prostu się pokręcę. Daj znać, jeśli coś zauważysz. O, czekaj.
Masz coś?
Co jest grane? Mam wybrać te? O, o! O. To jest ryba, myślisz?
Nie wiem.
Co to było? Nie zauważyłem, że to była ryba, aż do montażu filmu. Strasznie mnie to bawi. Wyglądało, jakby w was poleciał kamień. Cześć, o Boże, o! Ryby lubią kąty, więc czuję, że jeśli po prostu obejdę róg, wiesz.
Bobby, spójrz, powiedz cześć.
O, złap go, złap go, złap go, Bobby, o!
On mnie zaatakował. Boże. To był atak z powietrza. Na pewno jest tu jeszcze jedna ryba, chłopaki. Tutaj, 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 Bobby, tutaj. Nabieraj, nabieraj, nabieraj przy ścianie, nabieraj przy ścianie. Dalej, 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 dalej. On znowu go zaatakował. Złap go. Gotowy? Nie wchodź na swoje krzesło. Gotowy? Stary, on jest tutaj. Myślę, że złapię go w rogu. Och, właśnie uderzył mnie w stopę. Tam, tam, tam jest. Straciłem go z oczu. Straciłem go z oczu. Daj mi znać, jeśli go zobaczysz. Tutaj. Och, masz go. O rany, to jest ten zuchwały. To ten, który mnie atakował.
Myślę, że to był ostatni, chyba.
Spójrz na to coś. O rany, wyglądają inaczej niż w basenie. Widzisz?
Stary, one zmieniły kolor.
Tak. Ile tu jest ryb? To chyba cztery lub pięć. Spójrz na malucha w basenie. Stary, zapomniałem o tilapii w jacuzzi. Musimy ją złapać. Sumik nadal tu jest. Ty głupia rybo? Dlatego trafił do basenu, stary. Po prostu głupi. Płyń już. Dobra, widzę okonia. Chodźmy po tilapię i wrzućmy ją do jacuzzi. To wszystko. Tam jest. Siedzi w rogu. Dosłownie relaksuje się w jacuzzi. To takie zabawne. Gotowy? Dostaj się do niego. Ratujemy cię. O, on. To on wie, że jest ratowany. To proste. Spójrz na tę niebieską tilapię. Wiedział, że będzie uratowany i wpłynął do sieci. Świetnie. Widzisz, co by się stało z tymi gośćmi? Odnowiliby swój basen, wlali tam chlor, a potem by zdechli. Bo wiesz co? Oni nie chcą zajmować się rybami. Nikt nie lubi zajmować się rybami oprócz nas. Dobra, chłopaki, zrobimy jedno okrążenie wokół stawu. Powiedziałem staw, chodziło o basen. Sprawdźmy, czy coś wyczuję.
To wygląda jak staw.
Sprawdzimy, czy są tu ryby.
Użyj stóp, Bobby, wyczuj.
Czujesz to?
Właśnie coś uderzyłem. O, o! Złap go, złap go! O, on jest tutaj, on jest tutaj! Złap go, złap go, złap go! Jest duży. Nie, gdzie poszedł? Nie wyłowimy tych rybek komarowych, bo oczka są za duże. Dobra, mam cię.
Zobacz, czy dasz radę to zrobić.
Sprawdzam wszystkie kąty. Może być aż w samym rogu. Mam go! O Boże! Chował się przed nami. Gdzie on poszedł? Dosłownie zniknął. Raz go poczułem, a potem przez dziesięć minut nic się nie działo. Wyszedł z ukrycia. Mamy go. To chyba ostatnia ryba. On cię kocha. Mówi, dziękuję, posłuchaj. Nie ma za co, kolego. No to lecimy, chłopaki. Ostatnia ryba z basenu. Jestem pewien, że daliśmy z siebie wszystko. No i proszę. Ogromny plecostomus. Myślę, że to już trzeci taki wielki plecostomus. Ten tutaj, ten tutaj bardzo się cieszy na mój widok. Może być nawet w ciąży. Zobaczcie, jaka jest szeroka. No i proszę, uratowana z basenu. Myślę, że to już wszystko.
Dakota, ci udało się nam to zrobić. Dajcie mi opuszczony basen, już bez ryb. Złapaliśmy je. Ja i Dakota wracamy. To była długa droga, bo nie mogliśmy zaparkować blisko niej. Jej podjazd jest w remoncie. Więc całą drogę do społeczności Ferno to jest, jak daleko to jest. To około mila stąd i ciągniemy ze sobą te ogromne siatki i wiadra. Więc tak, chłopaki, to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Wiem, że kiedyś uwielbialiście filmy z opuszczonych basenów, kiedy je robiłem, ale problem polega na tym, że nie można. Chciałbym zrobić ich więcej, ale nie pojawiają się same, wiecie? Dostałem tego maila od pani stojącej z tyłu. Powiedziała, że to jezioro zalało i kilka ryb dostało się do jej basenu, kiedy go remontowała. I wtedy przyjechaliśmy. Uratowaliśmy je. To była świetna zabawa. Uwielbiam to robić. Także obczajcie i dajcie lajka. Jeśli wam się podobało, zasubskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się.